Cześć, witajcie. Dzisiaj jest czternastego grudnia i dwunasty dzień Adwentu. Już otwieram kopertkę z naszym, z naszą kartką z kalendarza. Element obrazu, który się tam mieści, biały, bardzo ładny. Przechodzę do słowa. Słowo brzmi albo słowa. Mamy cytat znowu z Jose Maria Escrivy, tym razem z drogi, numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Przechodzę do tego. Właśnie na tym ma polegać twoje życie wewnętrzne. Zaczynać i na nowo zaczynać. Słuchajcie, tak sobie myślę, że nieraz popełniliśmy błędy i jeszcze pewnie nieraz je będziemy popełniać. Natomiast chodzi o to, aby nie poddawać się, a zaczynać, zaczynać na nowo, codziennie, codziennie na nowo. Jeśli wczoraj było niedobrze, to przecież jeszcze jest jutro. I zaczynać, i zaczynać, i jeszcze raz zaczynać. Zaczynać na nowo. Trzymajcie się, do jutra, na razie.
No, jak poprzednio, dziś znowu kolejny elemencik odnalazł swoje miejsce na ścianie. Zobaczcie, zamknęliśmy trzeci, trzeci rząd. Bardzo pięknie to wygląda. Dzięki, na razie, hej, do jutra.